Cześć, witajcie, ja jestem Komornik i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Hearts of Iron 3 jako Niemcy. Jesteśmy po wojnie z Francją i w tym momencie zbieramy siły, zbieramy jednostki i ogarniamy swoją armię w celu pokonania kolejnych zagrożeń. Jeszcze nie wiem, jakie to będą zagrożenia, prawdopodobnie oczywiście Związek Radziecki, aczkolwiek musimy się do tego przygotować. Mamy jeszcze troszeczkę czasu, więc myślę, że damy radę. No i cóż, i tak by to mniej więcej wyglądało. I teraz pytanie. Pytanie, słuchajcie, jest takie. Co ja muszę zrobić i czego nie zrobiłem wcześniej i co tu się dzieje? W ogóle mamy tak. Separacja izotopów, dobra. Czyli rozdzielanie izotopów, rozumiem. Tak by to mniej więcej wyglądało. Jeśli chodzi o te technologie, to na razie wszystko jest chyba nieźle. Możemy zwiększyć ewentualnie tutaj delikatnie ilość badań. O kurde, no. No, dobra, mogłem tak kliknąć w sumie, okej. Tak by to wyglądało. Oficerowie się powolutku, powolutku szkolą. Mamy 135%. To jest troszeczkę przymało, ale mam nadzieję, że damy jeszcze radę. Jeśli chodzi o szpiegów, to możemy ich troszeczkę tutaj zmniejszyć kosztem właśnie oficerów. Znaczy może kosztem, na rzecz oficerów. Może w ten sposób powiem. No a do 6 dajmy. 605, 3, 3, 3. No klikam i się nie da. I co? No dobra. Nie będę się bawił, niech zostanie tak jak jest. Widzę, że tak, technologie się robią cudownie. Jeśli chodzi o pakt o nieagresji, to on wygaśnie mi 12 lutego, znaczy stycznia, Boże, stycznia 43 roku. Oczywiście wcześniej zaatakujemy. Tylko teraz pytanie, jak wyglądają jednostki? Produkcja jednostek idzie pełną parą, widzę tutaj statki desantowe, tutaj coś mi się tam pierniczy. Wiecie co, ja w ogóle nie wiem, czy nie powinienem zaplanować desantu na Związek Radziecki gdzieś w tych rejonach. To by było naprawdę bardzo ciekawe. Zdesantować się na przykład w okolice Leningradu. Może niekoniecznie na, ale gdzieś w okolice. Gdzieś, gdzie będę miał port. No zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Ja tymczasem oczywiście moją armię muszę jeszcze znacznie, znacznie wzmocnić, bo to jest jakaś masakra, więc cóż, więc ja mogę chyba tylko przyspieszyć czas w tym momencie, bo nic za bardzo więcej nie zrobię. Ewentualnie mogę jeszcze coś z wywiadem pokombinować, ale tutaj też widzę, że jest wszystko tak, jak powinno być. No i cóż, i ewentualnie mogę pohandlować, chociaż widzę, że też jest nieźle. Dobra, więc ja może przyspieszę czas, poczekamy, aż tutaj się wszystko wydarzy. Tutaj przy okazji ogarniemy sobie sytuację z...
A, no właśnie, bo zapomniałem, że przecież Gibraltar jest w naszym władaniu. Znaczy, mógłby być, ale nie jest. Więc ja może ich zaatakuję po prostu. Tutaj zrobimy wsparcie. I zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Myślę, że damy radę. No, raczej powinniśmy dać radę. Tutaj myślę, że przegramy, aczkolwiek to nie będzie stanowiło większego problemu dla nas. Dobra, co tam jeszcze? Włosi sobie, myślę, poradzą na razie. Mógłbym im tam coś podesłać w sumie, ale nie wiem, czy się opłaci. Do tego mógłbym zrobić teraz desant na Norwegię. Nie wiem, czy chciałbym to w tym momencie wykonywać. W sumie nie wiem, czy jest mi Norwegia w ogóle potrzebna do szczęścia. Widzę, że mogę Finlandię do frakcji podłączyć i chyba nawet to zrobię, wiecie, bo Finlandia być może mi się przyda. Bardzo fajnie. Kogo ja tutaj jeszcze? Xibei San Ma. O ile tak się to czyta. Jugosławia. Jugosławia też by mi się przydała. Nie chcę walczyć z Jugosławią, więc może ja po prostu ich tutaj będę nakłaniał do wbicia się do mnie do frakcji. Tak samo Turcję może. Nie wiem, czy to by się opłaciło. Ale widzę, że tutaj sporo tych państw jest skłonnych się do mnie dołączyć. Jeszcze chciałbym zobaczyć, czy mogę jakiś kraj, powiedzmy amerykański, z południowej może Ameryki, jakiś kraj, który by mi był w stanie pomóc w czasie ewentualnej wojny. I teraz sobie patrzę. Chciałbym na pewno Meksyk. Z Meksyku miałbym wtedy możliwość atakowania oczywiście USA i to by było naprawdę ciekawe rozwiązanie. Czekajcie, ja może sobie zrobię coś takiego, jak kliknę na Meksyk właśnie. I zobaczymy, gdzie ten Meksyk jest. O cholera, Meksyk jest strasznie blisko. Strasznie blisko aliantów. Nie uda mi się to niestety, ale jakiś na przykład tutaj powiedzmy... Czy Honduras ma tu gdzieś port? Nie. Chciałbym jakiś kraj, który ma port gdzieś w tym miejscu. Czy po tej stronie, więc prawdopodobnie Panama? Chyba nie bardzo. Chyba cholera nie bardzo. Ewentualnie, no słuchajcie, Kuba. Kuba bardziej do komunistów by prawdopodobnie się zbliżała. Dobra, zostawimy to tak jak jest, bo widzę, nic tutaj nie wskuram. Chyba że mógłbym starać się odciągnąć USA trochę od frakcji. Wiecie co, może nawet to zrobię. Bo w sumie, nie wiem, napiszcie mi, czy to ma sens. W każdym razie ja będę ich tutaj przekonywał do siebie, do swoich racji. Będę też prawdopodobnie starał się tam podziałać troszeczkę w kierunku zmiany ich polityki. Ale to za chwilę, tylko ogarniemy sobie dyplomację, bo muszę mieć przynajmniej na czwartym tutaj jakby poziomie, powiedzmy, 4 punkty powinny iść do takiej dyplomacji właśnie. Mogę zaprosić... Aha, Finlandia jeszcze nie przyjęła mojej tutaj propozycji. Wywiadem w USA zrobimy sobie zamiast technologii, to ja chciałbym wspierać naszą partię. No, technologię może tak, w ten sposób. Okej.
Dzięki temu mam nadzieję, że te partie będą się zwiększały. I wiecie co, może tutaj zwiększę też tutaj szpiegów i będziemy robić coś w tym stylu. No okej, myślę, że damy radę z takimi ustawieniami coś tutaj wykombinować. Nie wiem, czy to ma sens, czy nie. W każdym razie bardzo by było fajnie, gdyby aktualnie oni odeszli troszeczkę od nas oczywiście. I chciałbym też im zaproponować trochę ofert handlowych, ale to za chwilę. Po co pewnie zapytacie? Właśnie po to, żeby poprawić nasze stosunki. Mamy stosunki na poziomie 23, a chciałbym, żeby one były znacznie większe, dzięki czemu być może zwiększymy tak jakby dryfowanie USA w kierunku osi i zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Widzę, że tutaj mamy jedną jednostkę, którą widzimy. No trudno, dobra, więc ja mogę w sumie poczekam jeszcze chwilę z tym. Szwecja, no dobra, Szwecji nie będę atakował w sumie, więc możemy od was taki zestaw poprosić. Jeśli chodzi o Finlandię, to w sumie do Finlandii też mógłbym trochę wojsk wysłać. Pomóc Finom właśnie na wojnie. Technologia. Tutaj widzę, że wszystko jest na razie badane, co mi jest potrzebne, więc nie wiem, czy jest jakaś szansa. O tak, z USA to ja bym bardzo chciał teraz, mimo tego, że nie bardzo nawet jestem w stanie cokolwiek tam wysyłać, ale myślę, że damy i tak radę. Brazylia by mi się w sumie też przydała. Mech. Mech, mech, mech. Co ja bym tutaj mógł? Zaproponować bym wam mógł jakąś tutaj ofertę handlową. Cokolwiek. Czy chcecie ode mnie cokolwiek kupić? O. Nie bardzo. Nie bardzo, ale może coś innego byście chcieli ode mnie kupić. Bardzo bym chciał wam coś sprzedać, bo to by podniosło nasze wzajemne relacje. I mimo tego, że cholera... O, może... No nie. No nie. Wiecie co, to może to, co było unlikely, to może to im sprzedam. O, coś takiego. Jeden metal, wprawdzie tracę metalu, to może coś innego weźmiemy. Może weźmy coś innego. Co tam było? Zapasy? To było? O. No mógłbym przysiąc, że coś było. O, okej, ropa. Ropy też tracimy, ale jedna jednostka to tam różnicy mi nie zrobi, a pewnie... No właśnie, odmówili, ale teraz mamy... No nie mamy nawet lepszych stosunków, cholera. Musimy nad tym popracować. Musimy nad tym znacznie popracować. Widzę, że kolejne tutaj nasze dywizje są gotowe, więc myślę, że możemy je gdzieś tutaj rozmieścić przy porcie, bo w sumie przecież do tego się to sprowadza, że na portach musimy je rozmieszczać. Tutaj chyba nawet nie ma portu w tej prowincji.
Chciałbym bronić portów, bo porty są najskuteczniejsze, kiedy dochodzi do desantu na port. I teraz tak, co dalej? Dalej będziemy zajmować się oczywiście dalej rozwojem technologii, produkcją. Niedługo te garnizony pierwsze się zakończą. Tutaj mamy bardzo dużo attachmentów, czyli takich dołączeń do dywizji. Ja oczywiście teraz... Kogo mogę tutaj zaprosić? Arabię Saudyjską, naprawdę? Byłoby całkiem fajnie, tylko że oni nie mogą jeszcze dołączyć, bo ich neutralność jest wyższa niż najwyższe zagrożenie. Dobra, tam mi się coś już zrobiło. Arabia Saudyjska. Ale pewnie oni nawet nie będą mieli żadnego tutaj wsparcia wojskowego dla mnie, więc to jest w sumie na razie niepotrzebne. Zobaczymy, jak dojdzie do wojny między Włochami a Anglią, dopiero wtedy coś zobaczymy, co będzie się działo. Może na razie przestanę tutaj kombinować. Rozmieścimy kolejny garnizon. Oczywiście powinienem go umieścić w jakimś konkretnym korpusie, ale to zrobimy później. Mam nadzieję, że nie zapomnę. Co tutaj się dzieje? Nic w sumie nowego. Produkcja. Widzę, że mogę coś nowego wyprodukować, więc zrobimy... Co zrobimy? Konwoje, eskorty. Zbudujmy sobie dywizję piechoty. Oczywiście już bardziej zmodernizowaną, czyli z artylerią, może samobieżną. Czy to coś zmieni? Czy ona jest lepsza? Nie wiem. Nigdy nie robiłem takich dywizji z artylerią samobieżną. W każdym razie może tym razem mi się uda takie zbudować i do tego dorzucimy jeszcze może coś przeciw jakąś dywizję przeciwczołgową, ponieważ mogę już budować 5, więc z tego będę oczywiście korzystał. No i zrobimy sobie z 10 takich jednostek. Mam nadzieję, że wszystko się tutaj uda zgodnie z planem wyprodukować. Patrzę na sytuację tutaj, nic się złego nie dzieje, więc myślę, że mogę zostawić te jednostki w tym miejscu. Na pewno Hiszpanie są mi bardzo wdzięczni za to, że broni im terytorium, tym bardziej, że ich nagle jednostki postanowiły gdzieś spierdzielić. Nie wiem, gdzie są kompletnie. Także pozdrawiam. Aha, bronią sobie tutaj wysp. Dobry wybór, chłopaki, dobry wybór. Po prostu genialnie wam to wyszło, ale mają trochę statków, więc to się na pewno przyda. No, oczywiście te piechoty są gdzieś tam w końcu, ale i tak dajemy radę chyba całkiem nieźle. Jeśli patrzę na upgrade'y, to upgrade'y muszę sobie spriorytetyzować za chwilkę. Fajnie, że nowe technologie się zbadały, więc mogę coś wyłączyć.
O, to też zostawię na razie. Jeśli chodzi, mamy 40 rok, tak? Więc to się jeszcze musi badać. Piechota. Piechota jest modernizowana. Eskorty. Mógłbym niszczycieli znowu zbadać troszeczkę. Lekkie krążowniki mi są za bardzo niepotrzebne w tym momencie, ale łodzie podwodne to bym bardzo chciał. I będziemy sobie oczywiście je później tam budować. Dobra, więc, słuchajcie, co dalej? Jeśli chodzi o produkcję, to mamy załatwioną, ale ja oczywiście chciałbym teraz coś pokombinować z USA, bo nasze relacje raczej nie są zbyt dobre. Co tu się stało, że nagle uciekli w naszą stronę troszeczkę? 11:20, no cholera. Stop influencing. Nie, ale chciałbym oczywiście zaoferować im jakąś znowu tutaj usługę handlową. Tylko gdyby jeszcze byli w stanie mi coś tutaj zaoferować, to ja bardzo chętnie bym od nich coś zakupił. Nie wiem za bardzo, jak mogę taką umowę tutaj, że tak powiem, załatwić, aczkolwiek... Czekajcie. Ja nie chcę kupować paliwa. No zaakceptujmy, zobaczymy, czy to coś zmieni. O, podpisana umowa została, więc teraz powinniśmy mieć... Nie wiem, czemu nie mamy lepszych tutaj. Cholera, coś jest nie tak. Coś jest cholera nie tak. No trudno, ja będę się starał tutaj to wszystko ogarnąć. Nikaragua, spadajcie mi stąd. Co tutaj się dzieje? Co tu się dzieje? Garnizony 2 i dwie dywizje pancerne, które oczywiście pójdą na front radziecki. A garnizony ja sobie rozmieszczę gdzieś tutaj we Francji, powiedzmy. Może na południu w ogóle. Bo tutaj też jest dosyć niebezpiecznie. <clears throat> No i co dalej, słuchajcie? Co dalej mogę zrobić? Oczywiście rozmieścimy sobie tę dywizję gdzieś przy Warszawie, na przykład w Pradze. Tutaj mamy... O, słuchajcie, to ja przecież mogę to dołączyć do tego korpusu. 11. 11 korpus. Gdzie jest 11 korpus? Nie ma. Ale jest 13, więc do 13 dołączymy. Bo mogę. No i teraz to mi się już rozjechało wszystko. <laughs> Genialnie, po prostu genialnie. No trudno. Ogarnę sobie to kiedyś indziej. Co dalej? Tutaj widzę, że mi się teraz statki będą budowały całkiem szybko. I całkiem pokaźnej ilości, więc to mnie bardzo cieszy. Natomiast Jugosławia chciałaby dać mi możliwość transportu swoich jednostek, więc myślę, że na razie sobie anulujemy taką decyzję. Jeśli chodzi ogólnie o Jugosławię, to Jugosławia jest tutaj i całkiem szybko do nas się zbliża, więc myślę, że niedługo dałaby radę do nas nawet dołączyć, słuchajcie.
I zobaczymy, jak to będzie w sumie wyglądało. Widzę też, że kilka innych państw, na przykład Xibaixan ma do nas się zbliża, no nie tak szybko jak Jugosławia oczywiście, ale całkiem szybko, więc myślę, że to też będzie całkiem niezły nabytek. Chiny do Kominternu. No nie wiem, nie wiem, jak to wszystko ogarnąć. Zobaczymy. Dywizja pancerna kolejna, więc może ją tym razem dam tu. I kolejne garnizony, które mogą stanąć sobie, słuchajcie, w Dunkierce jeden na pewno. Czy tutaj wszystko jest ogarnięte? Chyba tak. Wszystkie tutaj moje jednostki stoją na dobrym miejscu, wszystko jest w jak najlepszym porządku, więc myślę, że sobie powoli mogę obstawiać te wszystkie porty, żeby zabezpieczyć jak najbardziej nasze prowincje. Oczywiście dajemy sobie pełną prędkość na razie. Uhuhuhuhu. Zatopili nam konwój, to nie jest dobra informacja, niestety. No ale myślę, że damy radę. Znowu zaproponujemy im jakąś umowę. To nie było to, to było chyba to. Cholera. Cholera. Chciałbym podnieść stosunki z USA. Przynajmniej tymczasowo, bo wiem, że oni są blisko dołączenia do aliantów. Jugosławia ciągle się do nas zbliża. Dużo, dużo teraz widzę mamy zbadanych technologii, co mnie bardzo cieszy. Patrzę sobie, co tutaj mogę jeszcze wyłączyć. Assault, tyk, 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 czyli praktycznie wszystko do tego pomarańczowego. I teraz prawdopodobnie wszystko zacznie się badać znowu. Poczekamy chwilkę, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Mam nadzieję, że całkiem nieźle będzie wszystko po naszej myśli. Jeśli nie, no to oczywiście najgorsze, co może mnie teraz spotkać, to ewentualnie mogę zostać pokonany przez Związek Radziecki. Ale myślę, że to na razie nie nastąpi. Tutaj mam dużo jednostek, aż zobaczymy sobie ile. Właśnie oczywiście zwiesiło mi grę, 141. Nie wiem, czy to jest wystarczająca ilość, myślę, że nie. No chyba, że jakimś cudem uda nam się ograć i przemyśleć lepiej atak na Związek Radziecki. Wtedy skasowalibyśmy im sporo jednostek, dzięki czemu mielibyśmy dużą szansę na sukces. No ale trudno, tym zajmiemy się w następnym odcinku. Ja jeszcze oczywiście przetrwam sobie tutaj, zobaczymy, co tam się nam będzie badało. Ogarniemy te technologie, wiem, że już jest do przodu kilka, więc poczekam sobie jeszcze chwilkę i zaraz wybierzemy jakieś nowe. Co tutaj mamy w takim razie? Tyk, tyk, tyk. Czyli dotąd praktycznie.
Tak, coś jeszcze? Nie. Ok. I możemy zrobić technologii 5 nowych. Więc ja bym chciał bardzo ogarnąć sobie technologię. Technologię może tutaj nie, jeśli chodzi o przemysł może coś, słuchajcie, wrzucimy. Jest 40 koniec, więc mogę ewentualnie już zacząć te wszystkie technologie robić na 41. Na 41 coś, co by mi się przydało. To by mi się przydało na pewno. I może to. Radar mamy na dobrym poziomie, jeśli chodzi o myśliwce, to nie wiem, czy to mi się przyda. No nie wiem. Nie wiem, słuchajcie, czy ja bym chciał coś takiego robić. Może właśnie zrobimy to. I to na pewno, to mi jest bardzo potrzebne. Co tam jeszcze? Co tam jeszcze, słuchajcie. Teoria artylerii. Może to sobie zrobimy. Jeśli chodzi tutaj, to oczywiście musimy wrzucić więcej rzeczy do artylerii, bo przecież to jest najważniejsze w tym momencie chyba. No, tego nie będę za bardzo stosował, więc w sumie mogę to olać. No i dobra, i tak to by mniej więcej wyglądało w tym miejscu. I widzę, że mamy znacznie więcej jednostek do rozmieszczenia, więc oczywiście je rozmieścimy. Więc tak. A coś tam. Tak mniej więcej by to wyglądało. Gdzie tutaj jeszcze jest jakiś port? Tutaj. Oczywiście dwie jednostki czołgów sobie też wrzucimy tu. Tutaj są teraz 5, jest 5, więc mogę zrobić kolejny, że tak powiem, korpus, który podłączymy sobie. O, widzę, że już jest podłączony. Dobra, fajnie. Fajnie, dobrze, że się sam automatycznie podłączył. Dzięki czemu mam nadzieję, że wszystko będzie tutaj ogarnięte. Więc was mogę też tutaj już skierować. I co dalej? Tutaj teraz te attachmenty będą nam się produkować, więc jeszcze sobie je rozmieścimy może i wtedy będzie dobre miejsce, żeby zakończyć odcinek, bo wiem, że już jest końcóweczka, tak? Dobra, widzę, że się już tutaj zbadały, znaczy zbudowały, które mogę jeszcze wyłączyć. Mogę wyłączyć jeszcze dwie technologie, czyli tą i tą. Coś jeszcze? Nie, ok. Więc teraz możemy poprzydzielać te attachmenty, słuchajcie. No właśnie, do tych korpusów piechoty cholernych, których mam dosyć sporo. Ale mam nadzieję, że uda mi się je wszystkie szybko rozmieścić. I w takim razie zobaczymy, jak to się wszystko potoczy w kolejnych odcinkach.
Tak, trochę tego jest niestety. Musicie się uzbroić w cierpliwość. Wiem, że ten odcinek nie był zbyt dynamiczny, no ale czasami też trzeba takie odcinki robić. No bo jeśli chcecie oglądać let's playa, no to wiadomo, że taki mikrozarządzanie jest bardzo, bardzo potrzebne, żeby te jednostki były dosyć dobrze uzupełnione, słuchajcie. Więc tak, co ja tutaj mogę wrzucić jeszcze? Tutaj mogę wrzucić, nie chcę tych przeciwczołgowych wrzucać na razie do dywizji pancernych. Wolę mieć zapas na późniejsze ewentualnie zmiany w strukturze armii, aczkolwiek jeśli chodzi o piechotę, to chciałbym właśnie móc mieć większą wartość bojową tych jednostek właśnie piechoty. Zobaczymy, co tam dalej będzie się działo. Tutaj widzę, że już powoli kończy nam się lista, aczkolwiek lista tych wszystkich piechot jest jeszcze znacznie, znacznie większa, więc musimy się z tym pogodzić. Ale jednostki są uzupełnione na bieżąco, więc myślę, że to jest dobra wiadomość. Teraz sobie powinienem chyba dać trochę czasu na zmodernizowanie tego całego wojska. Przynajmniej kilka miesięcy, bo wiem, że jest strasznie zacofane, jednostki nie są w ogóle zorganizowane, znaczy może zorganizowane są, nie są zupdate'owane, więc trzeba się z tym jakoś tam uporać. Już końcówka widzę. A w tym czasie oczywiście ja będę musiał się tutaj jakoś ogarnąć z tym wszystkim, bo wojna już się zbliża i to wielkimi krokami. Dobra, to jest ostatni chyba. Okej, teraz jeszcze rozmieścimy sobie ostatni garnizon, który nam się wybudował, który umieścimy tu. A to rozmieszczę sobie w następnym odcinku. Mogę coś więcej? Nie mogę. Jugosławia, jak wygląda sytuacja z Jugosławią? Jugosławia się zbliża i to całkiem, całkiem szybko, więc to jest bardzo dobra wiadomość. Nie będę musiał ich, że tak powiem, napadać. Bułgaria do Kominternu się zbliża. Jakim cudem? Dobra. Zróbmy to w ten sposób w takim razie. Okej. <clears throat> No i jeszcze na koniec może jakąś umowę. Czekajcie. O Boże, gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tu. Okej. Nie chcecie ode mnie kupić tego. O! To już coś. Nie, no trudno. Więc tym złym akcentem, niemiłym akcentem zakończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zapraszam na swojego fanpage'a na Facebooku, gdzie możecie polajkować moje wszystkie tam posty, możecie mieć lepszy kontakt ze mną, oczywiście macie do tego link w opisie filmu. Zapraszam też do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie. No i łapka w górę też by się przydała. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!